Siemano moi drodzy, mam dzisiaj dla Was denko zacne. Uwielbiam, uwielbiam je nagrywać. Szczerze mówiąc, to jest jeden z moich ulubionych materiałów do przygotowania. Nie dlatego, że lubię ludziom pokazywać moje śmieci, tylko dlatego, że to jest dla mnie taka przestrzeń na opowiedzenie Wam o rzeczach, które nie trafiły do żadnego innego materiału, bo nie pasowały. Bo na przykład były średnie, albo były kiepskie, albo było tak, że zaczęłam ich używać i przeleciałam po prostu przez opakowanie w kilka sekund, nawet nie zdążyłam Wam o nim opowiedzieć, bo już zaczęłam używać czegoś innego. I ja lubię zużywać moje kosmetyki do końca. Nie lubię kupić produktu albo jak, nie wiem, dostanę jakiś kosmetyk, poużywam go 2 tygodnie, później go odstawiam, bo już czekają następne. Lubię zużywać moje rzeczy do końca i mieć tą pewność, że do ostatniej okruszynki wszystko z nich wycisnęłam. Dajcie mi znać, jak tam Wam, wiecie, leży ta seria, bo ja uwielbiam nagrywać denka. To są naprawdę, jak ja mam nagrać taki film, patrzę w to pudełko i mówię, tak, to będzie dobry dzień. Jedziemy, oczywiście w kolejności totalnie przypadkowej, jak zwykle, bo po prostu co sięgnę i wyjmę z kartonu, to właśnie dzisiaj zobaczycie. Pierwszy w kolejce mamy taki produkt z Fresh and Natural i to jest sól do kąpieli z algami, rozmarynem i lawendą, taka kuracja borowinowa. Ja miałam kilogramowe opakowanie, szczerze mówiąc to na początku używałam jej właściwie przez ponad pół opakowania. Używałam tylko tego do kąpieli stóp. W dwóch przypadkach, wtedy kiedy miałam ochotę na kąpiel stóp i wtedy kiedy na przykład musiałam chodzić cały dzień w szpilkach i po prostu stopy mnie bolały, bo ja teraz raczej noszę sportowe ubrania i jak mi przyjdzie cały dzień gdzieś tam na obcasie, to po prostu czuję, wiecie, takie napięcie nieprzyjemne i używałam sobie tego, ale od kiedy mamy wannę, bo tak, już mamy wannę, to używaliśmy jej do kąpieli zarówno ja, jak i Michał. Jest fantastycznym kosmetykiem, kiedy boli mnie głowa i mam ochotę się po prostu trochę odprężyć i nie potrzebuję tak silnego zapachu, żeby mnie dusił, tylko takiego, który rzeczywiście coś daje, to dwie łyżki takie stołowe nawet do kąpieli mi spokojnie wystarczają. Plus po treningu, jak mam obolałe mięśnie, naprawdę, naprawdę polecam. Druga rzecz to jest też kosmetyk do kąpieli, właściwie pod prysznic i to był Kalahari Melon Body Wash. I to był bardzo, bardzo leciutki kosmetyk myjący, nie ściągał mi skóry, bardzo dobrze się sprawdzał. Jedyny minus jest taki, że te produkty naturalne do mycia często są bardzo luźne, mają lekką konsystencję, w sensie są bardzo płynne, więc jak nie używacie gąbki, ja na przykład tego używam z gąbką konjac, to myślę, że on może Wam po prostu przez palce przeciekać. Michał jak go używał, to mi się na to żalił, że właśnie no wylewam, ale tu połowa mi skapuje na podłogę, więc to jest warto o tym pamiętać. Pod kątem działania na skórę bardzo fajnie mył, ale nie przesuszał, także fajna, fajna rzecz. Tutaj sobie zostawiłam opakowanie, żeby Wam pokazać, to jest płyn do płukania ust z Bjobj. I ten był aloesowy z eukaliptusem. To są fajne produkty, to są naprawdę fajne produkty. Teraz ostatnio się zastanawiałam nad tym, czy nie spróbować zacząć robić jakichś swoich płynów do płukania ust i po prostu napary ziołowe z różnymi rzeczami łączyć. Nie wiem, jak Was interesuje ten temat, może Wam kiedyś o tym nagram film, bo ja teraz się tak wkręciłam trochę.
Zużyłam tego kolosa. To mi się wydaje, że po prostu to są jakieś czary i Organic Surge po prostu stwierdził, że zrobimy tak. Weźmiemy takie opakowanie, napiszemy na nim 200 ml, wsadzimy do środka litr i zobaczymy, czy ktoś się zorientuje. Ja to używałam i używałam i używałam i używałam i używałam i używałam. Myślałam, że się nigdy nie skończy. Nie żebym się żaliła, nie? To jest super pod tym kątem, jest naprawdę tytanem wydajności ten produkt. To jest bardzo dobry, podstawowy żel do mycia twarzy, tak bym powiedziała. Myślę, że nieważne jaki macie rodzaj skóry, będziecie z niego zadowoleni. Skórę tłustą umyję delikatnie, ale nie będziecie mieli poczucia, że ona jest nieumyta. Skórę suchą umyję, ale nie będzie poczucia ściągnięcia. Naprawdę to jest bardzo dobry kosmetyk. Na razie komukolwiek go poleciłam, wszyscy, którzy to kupili, mówili: nie no super, miałaś rację, to jest bardzo dobra rzecz. On ma też fajną pompkę, która wypuszcza niewielką ilość produktu i na początku jak to wycisnęłam, to mówię, i co ja z tym mam zrobić? Jeszcze do tego on jest taki lepko, żelowaty, bardzo dziwna konsystencja. Ale właśnie jedna, dwie pompki spokojnie starcza mi na umycie całej buzi, dlatego też był taki wydajny. Lubiłam go z Luną, lubiłam go z konjakiem, lubiłam go palcami. Bardzo, bardzo dobry produkt. Dalej mamy taki produkt z Aubrey Organics, Pure Aloe Vera i to się nazywało nawilżająco łagodzący żel pielęgnacyjny z czystego aloesu. I tu zobaczcie, jaki ma super skład. Tu jest sok z aloesu, ekstrakt, a przepraszam, filtrowany ferment z rzodkiewki, guma guar, woda i kwas cytrynowy i nic więcej. Także mega super dla mnie, mega super, naprawdę. Jeśli chodzi o konsystencję tego produktu, to nie jest taki, to nie będzie taki żel, jak Wam się wydaje, że jak kupujecie na przykład te jakieś koreańskie i one mają taką formę żelu, to ten jest bardziej jak gęsty sok, właśnie ze względu na te składniki, ale bardzo fajnie mi się sprawdzał i w recepturach, i normalnie do używania na twarz, na skórę głowy, na jakieś tam zmiany, czy w połączeniu z olejkiem zamiast balsamu do ciała. Fajna rzecz. Tutaj mam taką już bardzo mocno zużytą ściereczkę. To była ściereczka, którą dostałam od widza kiedyś, w ubiegłym bodajże roku. I to jest taka ścierka, która jak jest mokra, to jest ruchoma, a jak zastyga, to robi się taka twarda. Trzeba uważać, żeby jej nie połamać. Moja już, tak jak mówię, się odbarwiła, już widać, że warto by się z nią pożegnać, ale to był bardzo fajny kosmetyk. Jeżeli dalej mnie oglądasz, to bardzo Ci dziękuję za tą ściereczkę. Gdybyś mogła napisać, gdzie ją można kupić, bo podejrzewam, że ona była albo z Niemiec, albo z Austrii, to jeżeli możesz napisać, gdzie można to kupić, to poprosimy i na pewno ktoś na tym skorzysta. Zużyłam mój kolejny balsam do mycia twarzy, to była wersja taka podróżna, że ją tak nazwę, tylko 50 ml i ją przywiozłam od Weroniki. Ja mam u Weroniki osobną kosmetyczkę, jak jadę do Warszawy, żeby już nie wozić ze sobą rzeczy i tam to stoi. Muszę kiedyś Wam pokazać, co tam jest, bo tych kosmetyków nigdy nie pokazuję, no bo nie mam ich w domu. Z Fresh Natural mamy też jeszcze jeden produkt do ciała, to był tropikalny solny peeling do ciała. Wolę ich peelingi cukrowe, mówiąc kompletnie otwarcie. Mokka teraz jest moim absolutnym ulubieńcem. Ten też był fajny, miał przyjemny taki odświeżający zapach, ale tak jak mówię, wolę peelingi cukrowe, moje ciało jakoś się lepiej z nimi dogaduje. Tutaj zużyłam balsam do ciała z Organic Surge i to był Skin Smoothing Body Lotion Tropical Orange and Bergamot. Właśnie taki o zapachu bergamotki. Bardzo świeży, bardzo cytrusowy. Szybko się wchłaniał, ładnie nawilżał. To był dla mnie dobry produkt po treningu, albo jak chciałam po prostu mieć chwilę czasu dla siebie, się otulić tym zapachem, bo ponownie on pachniał ładnie, ale nie pachniał bardzo mocno. Nie miałam takiego wrażenia, że siedzę w tej łazience zamknięta, ktoś chce mnie, wiecie, zagazować pomarańczą. Tu mam jedną rzecz, którą właściwie nigdy o tym nie mówię, ale pomyślałam, że wspomnę, bo czasami ktoś tam pyta, to będę miała dokąd odsyłać, w sensie do tego filmu. To były właściwie takie pałeczki kosmetyczne. To są pałeczki z marki Masmi. Ta firma robi bardzo dużo artykułów higienicznych z naturalnej bawełny. I teraz te pałeczki są w taki sposób zrobione, że nie macie plastikowej pałeczki i po dwóch stronach trochę waty, tylko to jest taki zwinięty kartonik, który ma właśnie formę takiej pałeczki i po dwóch stronach normalnie jest trochę tej organicznej bawełny. Jeżeli szukacie takich rzeczy, które nie były barwione, które nie były wybielane chlorem i tak dalej, to odsyłam Was do tej firmy. Oni też robią podpaski, inne takie rzeczy, to jeżeli szukacie w tą stronę, to ja Was mogę tutaj odesłać. Robią bardzo dobrej jakości produkty. Wyjęłam kilka rzeczy, które są ze sobą lekko sklejone, także pojedziemy po kolei. To jest Natural Face Mist Manuka z BIO2YOU. To była taka mgiełka, ona wydaje mi się, że miała taki błękitny kolor. To była właśnie mgiełka do twarzy, której używałam albo w ciągu dnia, albo jako toniku. Bardzo je lubię. Jeśli miałabym wybierać pomiędzy tą mgiełką Manuka i tym takim z szałwi chyba, czy nie pamiętam właśnie z czego, tonikiem, to wolałabym tonik. Z tych dwóch uważam, że tonik jest fajniejszy, ale to jest też bardzo przyjemny produkt. Pierwszy na wierzchu był Dr. Seoul, mam nadzieję, że tak się to czyta. W każdym razie jest to maseczka marki Swanicoco i ta jest w tym czerwonym opakowaniu, więc ona jest taka, wiecie, firming, ujędrniająca. Bardzo je lubię. Te maski ze Swanicoco to są dla mnie te maseczki, które dają taki rezultat po jednym użyciu, że naprawdę patrzysz w to lustro i mówisz, kurde, no jednak coś tam się zrobiło. Nie poleżałam tylko pod tą maseczką, tylko rzeczywiście coś tam się zadziało. Moja ulubiona jest, nie wiem czy ją tu mam, czy w ostatnim jakimś wyrzuciłam, taka w takim samym opakowaniu, ale szara, ta jest moja ulubiona, ale ta czerwona też jest w porządku. Myślę, że u młodych osób naprawdę nie będzie specjalnej różnicy, ale jak macie jakieś duże wyjście i macie ochotę zrobić sobie coś takiego, co Wam lekko napnie tą skórę, to ona rzeczywiście to robi. Zużyłam francuską glinkę zieloną, 100 gramów, do maseczek poszła, podejrzewam, i szamponów i innych takich rzeczy. To, co się przykleiło na dole i dyndało, to była moja domowa esencja do twarzy. Mam przepisy na esencję, tu Wam gdzieś zostawię i na dole w opisie filmu tam będzie odnośników dopiero. Jeżeli jesteście nowi u mnie na kanale, to zapraszam. To będzie dla Was naprawdę takie źródło informacji. Jeżeli macie jakieś pytania, to ja prawdopodobnie tam na dole umieściłam na nie odpowiedzi w formie linków do innych odcinków. Wiecie, że już mam ponad 550 filmów na kanale. To jest aż dla mnie przytłaczające, że tyle tego materiału nagrałam. Dobra, więc to była esencja. Tutaj ten gustowny papier, to już Wam mówię, Z Ministerstwa Dobrego Mydła lawendowa kula do kąpieli to była, którą dostałam od Moni. Pozdrawiam Monię serdecznie. Była bardzo fajna. Oni mają kulę w formie takich połówek, takie jakby półkule. <laughs> To zmasakrowane opakowanie to był peeling z BIO2YOU. To jest jeden z nielicznych kosmetyków z BIO2YOU, które nie są takie fantastyczne w kosmos. On jest dobry, nie? To żeby nie było, on jest dobry. Nie mam do niego jakichś tam wielkich uwag, po prostu nie jest fantastyczny. A trochę mnie ta marka przyzwyczaiła, że jak już coś otwieram, to jest takie, no dobry jest, no naprawdę jest super. Tak jak oni mają ten krem na noc, anti-aging, kosmos. Tak to jest takie, może być. Troszkę duże były te granulki w nim, także myślę, że więcej po ten produkt nie sięgnę. Zużyłam kilogram sody do kul do kąpieli. Niedawno widzieliście odcinek o moich tych kulach i solach do kąpieli. Odsyłam Was tutaj i też na dół w opis filmu. Dobiłam w końcu taką maseczkę pomarańczową z marki Nikel. Bardzo taka sobie, tak bym to ujęła. Zużyłam też masełko do ciała marki Cosnature. To było takie o zapachu tonka i nie wiem, czy tu jest jakaś polska nazwa. Nie ma, ja tak po niemiecku za dobrze nie czytam, także nie będziemy tu się już ośmieszać. Bardzo mocny był ten zapach i mi troszkę to przeszkadza, ale wiem, że dużo osób kocha mocne zapachy. Jeśli chodzi o działanie na skórę, mi się bardzo dobrze sprawdziło. Naprawdę uważam, że za te pieniążki to jest super produkt. W ogóle lubię tą markę. Mają tam, nie wiem, z 5 produktów, które mi nie odpowiadają, ale reszta jest naprawdę bardzo dobra. Tu mam tajemnicze opakowanie, nie wiadomo po czym. A, dobra, już wiem. Tutaj było... Tu był żel pod prysznic ten z baobabem, tam klej, baobab, klej, coś tam z Africa Organics. Na pewno Wam opowiadałam o nim. To był ten kosmetyk, którego ja używałam, jak jeździłam gdzieś na wyjazdy i przy zmianie wody moja skóra wariowała, a przy tym naprawdę nie było najmniejszego kłopotu. To tu właśnie była resztuwa tego produktu. Już mi pozasychała niestety na końcu. Muszę go kupić. Dobrze, że zostawiłam to opakowanie, bo już bym zapomniała. Skończyły mi się te płatki pod oczy z Skin 79 Golden Snail Intensive Essence Gel Eye Patch. Bardzo je lubiłam. Naprawdę bardzo je lubiłam. I myślę, że mogę polecić bez mrugnięcia okiem. To są świetne płatki, jak Wam się nie chce robić samemu, albo jak macie ochotę na takie właśnie, wiecie, o poranku, żeby tutaj trochę tą okolicę zmniejszyć opuchnięcie i tak dalej, to one są naprawdę super. Czy one rozjaśniają cienie pod oczami, to niespecjalnie, przynajmniej ja tak nie uważam. Skończył mi się też tonik z Santa Verde, to był Aloe Vera Toner Sensitive. Niestety mi tu, jak Wam chyba o tym opowiadałam, bardzo mi przeszkadzało to, że było go mocno czuć alkoholem i bardzo mi podrażniał oczy. Jak pryskałam twarz, to był koszmar, jak nasączałam nim wacik i przecierałam i przetarłam gdzieś tu zbyt blisko, to też podrażniał mi oczy, więc niestety to odpada i więcej po niego nie sięgnę, ale działanie na skórę miał świetne i naprawdę bardzo ładnie odświeżał. Ona pięknie przyjmowała potem albo maseczkę, albo jakiś tam krem, czy inne kroki pielęgnacyjne. Patrycja, jak u mnie była, pozdrawiam Cię Patka, to pryskała na twarz i u niej było wszystko spoko, nie? Ale mi jakoś te oczy po prostu po operacji wzroku są bardzo wrażliwe na ten alkohol. Akurat w tym konkretnym produkcie mi to przeszkadzało. W kosmetykach z Madary nie mam problemu, a w tym akurat było tak, że No niestety, nie mogłam tego przeboleć. Zużyłam też, patrząc po tym cieknącym tutaj opakowaniu, olejek z BIO2YOU i to był olejek, który nazywał się Face, Body and Hair Oil. I to była po prostu mieszanka olejów różnych. Ja go używałam również, na początku używałam go do ciała, do pielęgnacji ciała. Czasami mieszałam go z żelem aloesowym, żeby sobie zrobić taką szybką tą emulsję, nazwijmy to, do pielęgnacji, ale chciałam Wam polecić ten kosmetyk ze względu na to, że tu jest 100 ml. Jak szukacie dobrego oleju do masażu twarzy, to ja naprawdę polecam to, bo on w trakcie tego masażu nie tyle, że sam poślizg Wam zapewni, ale rzeczywiście już tam się coś będzie działo na tej skórze, więc jeśli Wam się nie chce robić swojego, albo jeśli nie chcecie sięgać po jakiś jeden olej po prostu, to naprawdę polecam ten kosmetyk. Myślę, że wiele osób będzie zadowolonych. Niestety, z wielkim bólem skończyłam mój szampon z Organic Surge. To jest ten różowy, który nazywa się Moisture Boost Shampoo. To jest najlepszy szampon do włosów. Naprawdę. Dla mnie to jest najlepszy szampon do włosów. Wiem, że u niektórych osób się nie sprawdza, u większości się zdecydowanie sprawdza. Ja mam włosy cienkie, ale on nawilżał, ale nic nie obciążał. Jest naprawdę, naprawdę świetny. Teraz mam też dobry szampon z Whamisy, taki z plasterkami imbiru w środku, ale używam go dopiero od 2 tygodni, to jak poużywam trochę więcej, to dopiero Wam dam znać. Ten bardzo, bardzo dobry, na pewno do niego wrócę. O! A to jest ten Baobab Clay Wash, co Wam mówiłam, że właśnie był w tamtym opakowaniu niebieskim. W tym. Skończyła mi się też moja taka mgiełka, taki tonik wyjazdowy, tak go nazywałam. To była mgiełka z Bentona i ona nazywała się Honest TT Mist. To był bardzo fajny kosmetyk. Troszkę pluł, znaczy nie dawał takiej, wiecie, mgiełki takiej doskonałej, ale jak się prysnęło z góry i poczekało chwilę, aż to opadnie, to nawet na makijaż można było nim pryskać. Moja skóra go bardzo polubiła. Jeden z fajniejszych kosmetyków. Świetne było to opakowanie, bo to jest tuba i ona nie ma w środku rurki, tylko po prostu, wiecie, pod ciśnieniem, jak to wszystko pryskacie, pryskacie, to tak wychodzi, wychodzi, ono się tak ściska i no, tak. <laughs> Myślę, że już nie rozmawiajmy o tym opakowaniu. To był bardzo, bardzo dobry kosmetyk i naprawdę go polecam. Zużyłam też serum ze Swanicoco. Nie będę się za dużo rozwodzić na jego temat, bo pisałam Wam posta całego gdzieś w grudniu jeszcze o tym kosmetyku. Wyjątkowy produkt, jeżeli są jakieś konkretne rzeczy, że tak powiem, do załatwienia na twarzy. Jak macie skórę w bardzo dobrej kondycji, dbacie o nią i będziecie oczekiwali, że on Wam nagle zrobi jakąś kosmiczną różnicę, myślę, że nie. Ale jeżeli coś się dzieje i chcecie taką różnicę zobaczyć, to rzeczywiście ja go bardzo lubiłam. Naprawdę bardzo go lubiłam. Trochę mnie zdziwiło, bo on wygląda jak taki super drogi i tak dalej. I on też to nie jest tani kosmetyk. I myślałam, że to opakowanie będzie szklane, a to opakowanie jest plastikowe. To jakby ktoś się zastanawiał, to Was tutaj informuję. I ma pipetkę. I jest bardzo, Bardzo dobry. Zużyłam kolejny domowy tonik do twarzy. Ja robię te toniki i robię, i robię, i robię, i robię dalej. I jeszcze będę, myślę, je robiła do końca świata. Już wiecie, już nie będę się malować albo coś, ale będę dalej robić toniki. Skończyły mi się też dwa jakieś takie olejki eteryczne. To były mieszanki olejków, nie, przepraszam, to nie były olejki eteryczne, to były kompozycje zapachowe do kul do kąpieli. Jedna nazywa się Orientalna i nie użyłam jej dla siebie ani razu, tylko robiłam dla znajomych kule. I drugi to był olejek z drzewa sandałowego i to właśnie była też kompozycja zapachowa. Zostały mi dwie tylko pielęgnacyjne rzeczy i przechodzimy do kolorówki. Pierwsza to jest to, co wygląda, jakby jeszcze go tu było pełno, ale to są po prostu ścianki brudne. To była moja domowa pomadka pielęgnacyjna. Mam na pewno gdzieś przepis, też Wam podlinkuję na dole. Robię od czasu do czasu. Wolę takie, mam taki jeden przepis, też nie wiem, czy Wam kiedyś pokazywałam, na taką pomadkę, znaczy na taki balsam w słoiczku, którego używam na noc każdego dnia. To nie wiem, czy Wam kiedyś mówiłam. Jeśli był jakiś film albo post, to Wam zostawię na dole linka. I swojego żywotu dokonała też następna gąbka konjac. Ta była z rumiankiem, mi się wydaje. Albo to był rumianek, albo to była glinka różowa. Jak one już są takie bardzo zużyte, jest ten osad z wody już widoczny, to są takie trochę szare, więc ciężko ocenić. Uwielbiam. Wszystkie konjaki uwielbiam. I jak na razie to z kimkolwiek rozmawiam i ktoś kupił, to mówi: miałaś rację, to jest fantastyczna sprawa. To jeszcze chciałam Wam pokazać, to Michałek z samochodu przyniósł, Labella Original nazywała się i to była pomadka ochronna i mówię, no dobra, no dałeś mi to do denka, ja tego nie użyłam ani razu, to proszę Cię, powiedz mi, jaką masz opinię na temat tego produktu. On tak popatrzył, mówi, no pomadka. Także w jego języku to jest, mogło być, ale jak masz jakąś inną, to daj. Zużyłam bronzer z Kiko, jestem zdruzgotana, bo to była moja ostatnia sztuka. Koleżanki mi polowały na nią. On się nazywał Masterpiece Bronzer 01 Forward Sienna i był najpiękniejszym bronzerem i na mnie wyglądał najładniej, ale już go nie produkują i nie ma w Kiko żadnego, który jest taki sam. Ale to nie szkodzi, mam jeszcze jakieś inne, zużyję te inne i wtedy rozpocznę polowanie na nowe. Zużyłam maskarę, to jest maskara Burberry. Wiecie co? Tak szczerze, aha, ona ma jakąś nazwę na pewno. Po prostu maskara Jet Black. Tak szczerze mówiąc, to ona była okej, ale to nie było coś fantastycznego. Czy bym wydała tyle, ile ona kosztuje w Sephorze? Na promocji 50% nawet jakby to nie. Nie jest warta, uważam, swojej ceny. Tak jak czasami te droższe kosmetyki kolorowe, one rzeczywiście mają ten... Widzisz, za co płacisz i czy długość noszenia, czy jakieś tam inne rezultaty są rzeczywiście widoczne, to tutaj moim zdaniem jakiś, nie wiem, False Lash Effect z L'Oreala jest dużo lepszy od tej maskary, także no, była okej, ale nie jakaś fantastyczna. Tu mam końcówę takiego błyszczyka z Golden Rose i on się nazywał Color Sensation Lip Gloss i to był numerek 103, już się z niego nie da więcej nic wyskrobać, taki jasny różowy. Lubię dosyć tą serię, ja nie przepadam za błyszczykami ogólnie, ale akurat te mi dosyć przypadły do gustu, bo nie są takie klejące.
I trzeba uważać, bo niektóre z nich mają turbo brokat, ale tak naprawdę turbo brokat. To jak lubicie, to będzie Wam się podobało, jak nie lubicie, to no, trzeba uważać. Ale ten konkretny kolor był taki właśnie kremowo-różowy, bardzo fajny. Zużyłam róż w kremie, który, o matko, już myślałam, że nie dojdę do końca tego opakowania nigdy. To jest róż z Kiko, który nazywa się Glow Touch Lips and Cheeks, numerek 102, Wave Hibiscus. I on się rzeczywiście nadawał i do ust, i do policzków, i był to róż kremowy, który mi się bardzo podobał. Rzadko go używałam w tutorialach, ale tak na co dzień to, no, mieliśmy swoje przygody. Zużyłam też z Kiko taką kredkę do oczu, to był Color Up Long Lasting Eyeshadow numer 22, to była jakaś limitowana wersja, ale oni mają pełno tych kredek w stałej ofercie i co trochę w jakichś limitowanych. Są bardzo dobre jako baza pod cienie i jako sama kredka po prostu do oczu też się naprawdę fajnie sprawdzają. Lubię je i często po nie sięgam. Tutaj ten ogryzek, który mam w ręku, to była konturówka do ust z Maca, która nazywała się Subculture. Nie rozumiem trochę, skąd aż tak ogromny zachwyt tymi produktami, znaczy tymi konturówkami do ust z Maca. Są moim zdaniem takie sobie. Podobne są konturówki z Golden Rose, te wodoodporne, uważam, jeśli chodzi o... Może trochę są bardziej miękkie, te są takie bardziej suche. One mi przypominają trochę ołówek do brwi, tak szczerze. Kolor był fantastyczny. To jest fakt, że ten kolor akurat w moim przypadku się sprawdzał no niezwykle, ale nie kupię następnej, bo po prostu nie widzę sensu. Znajdę podobny kolor w jakichś innych markach. Zużyłam też taki liner, chociaż ja tego w sumie używałam bardziej jako cienia. Zobaczcie, ile tutaj zostało. Nic praktycznie, wyskrobałam go do samego końca, to już tak zaschło, że szkoda mi było wpuszczać Duraline do tego. I to był numerek 83 i to była taka konturówka do ust w żelu, oni tak to do oczu w żelu, tak to nazywają. Taki liner po prostu. Miałam też zielony, kiedyś miałam czarny, uważam, że są świetne. Tego używałam zarówno jako cienia do powiek, jak i bazy pod cienie, jak i linera. Bardzo fajna rzecz, bardzo fajna rzecz. I mam jeszcze jedną rzecz, którą wyrzucam po prostu, dlatego że ona mi służyła wiernie bardzo długo, a w pewnym momencie po prostu stwierdziła, że nie, nie, pora chyba już zakończyć żywot. To jest pędzel z Elfa, on się nazywa Kabuki Face Brush i on był piękny. On był naprawdę piękny. On mi się świetnie sprawdzał jako puszek do pudru, żeby po prostu, wiecie, przypudrować sobie twarz. Fajnie też się nadawał, jak sobie za dużo różu nałożyłam, to żeby trochę tak, wiecie, rozetrzeć i nie było tak widać. Niestety zaczął się kruszyć. Po prostu to włosie z czasem zaczęło się kruszyć i teraz ma takie niektóre kawałki, że wygląda, jakby ktoś to nożyczkami zadziabał i żeby zostały takie, wiecie, jakieś nierówności. Więc z tym pędzelkiem się żegnam. On też zaczął gubić włosie, wypada z niego i gdzieś mi się tam albo na policzku zostawało, albo na toaletce, więc no, z tym się już żegnam. Dobra. To byłoby na tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, albo że chociaż spędziliśmy miło czas, że nie wiem, umiliłam Wam moim gadaniem, nie wiem, prasowanie, albo mycie pędzli, albo nie wiem, może ktoś ziemniaki obierał, właśnie różnie to bywa. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!